Już jutro 2024 rok, co zatem idzie prawie druga rocznica mojego kanału. 4 stycznia po elekcjach postanowiłem, że założę swój kanał. Nie miałem pomysłu, jak go nazwać, więc nazwałem go Dawid SMP, czyli nazwę od mojego serwera. Przy zakładaniu kanału miałem na myśli wrzucanie filmów z mojego serwera. Pierwszy mój film nazywa się Krótkie info odnośnie kanału, ale wziąłem go na prywatny, ponieważ zawiera kilka błędnych informacji. W międzyczasie ktoś na moim serwerze zabrał motorowi Axolotla, więc zrobiliśmy serię tropów. 8 stycznia robimy serię poszukiwania Axolotla. 22 stycznia robię content bardziej taki gameplayowy. I wiecie co? Opuszczam kanał na 7 miesięcy. I 5 lipca dopiero się zaczyna. Bo wtedy wracam z contentem i robię ciekawostki o Minecraft, które mocno się wybiły. 19 lipca zakładam konto na Discordzie, które do dzisiaj nie przetrwało. 29 sierpnia wbijam już 500 subskrypcji, a 2 września już 1000. Dam wam też taką ciekawostkę, że gdybym chciał powiedzieć trochę więcej o moim Discordzie, to by to trwało z 4 razy dłużej. Kilka tygodni później rozpoczynam również serię ze Skyblocka na modach i tak szczerze, to nawet jej nie dokończyłem.
To nawet nie dokończyłem.
Jest to też mój pierwszy film z głosem. Głos mój też można było zobaczyć dziś na live Motora jakoś w lipcu.
I po prostu, nie wiem, ustawmy czas może 10 minut.
Bardzo się zmienił. Następnie robię dwa filmy z mojego serwera networksmp, ale niestety ten serwer do dzisiaj nie przetrwał, ponieważ wiecie, nie było zabezpieczeń żadnych. 28 grudnia wrzucam film z N1MC i przez to, że byłem chory, to prawie się mnie słuchać nie dało. 22 stycznia wrzucam swój pierwszy film związany z Minecraftem. Przyczyną jest to, że jakby nie miałem czasu na montowanie i mi się odechciewało. W międzyczasie zacząłem sobie grać w Robloxa i wiecie, tak, postanowiłem, że może nagram odcinek z Arsenala, a po trzeciomiesięcznej przerwie robię Funny Moments. A głównym tematem tego Funny Moments było.
Nie, ja to.
Następny film to drugi sezon networksmp, jakaś Elmira, Among Us i animacja Lego Minecraft. CraftCube również odebrał ważną rolę na moim kanale, jeśli chodzi o wyświetlenia.
Jeśli chodzi o wyświetlenie.
No ale ta seria się szybko zakończyła, ponieważ wiecie, te panie do graczy i ciągle ich zabijanie to już sensu nie miało. Przed wakacjami robię shortsy, które się nawet dobrze wybijają, a w wakacje mój kolega wysłał mi 20 zł. Tutaj również macie dwa prywatne filmy z CraftCube'a, tylko wiecie, piosenki sprzed 600 lat mają prawa autorskie. No i to by było właściwie na tyle, a teraz odpowiem na pytania, które zadawaliście mi prawie rok temu na moim Discordzie. Co cię zachęciło do nagrywania na YouTube? No to w 2017 założyłem swój pierwszy kanał i wiecie, fajnie się tak ogląda filmy, jak ktoś publikuje, no to postanowiłem, że ja będę też publikował. Będziesz zakładał TikToka dla widzów? No ogólnie to mam TikToka, tylko że nic tam wartościowego nie ma. Po prostu zwykłe filmiki, tam na przykład Lego Minecraft.
Czy miałeś lub masz kota lub psa? Tak, mam dwa kotki. Dlaczego Ben? Jaki był twój najdłuższy, najkrótszy czas montowania? No to najkrótszy to z jakieś 10 minut, a najdłuższy to z 20 godzin. Założysz jakiś serwer Minecraft, a jak masz, to czy założysz na przykład jakiś kanał, gdzie będzie inny content niż Minecraft? Znaczy no serwerów swoich nie robię, ale myślę, że na tym głównym kanale to na pewno wlecą jakieś inne filmy niż Minecraft. Czy jesteś zadowolony z sukcesu Amer Team? Tak jestem, dlatego że no 120 osób to bardzo dużo, ale wielu zostało zbanowanych za multikonto. Czy będziesz robił jeszcze dobrze zmontowane filmy? Tak, będę robił. I myślę, że to nie jeden.